Witam osiemnastego listopada dwa tysiące szesnastego. Kilka refleksji z tematyki hodowlanej. Promocja naszego hobby również poprzez internet. Dzisiaj jest wspaniałą okazją. Ogólnodostępność internetu powoduje, iż te nasze hobby dobrze się rozwija. Moja strona na Facebooku Ryszard, tam zamieszczam porady dla młodych hodowców gołębi pocztowych. Również tam się zaprasza yy, różnych yy, sympatyków. Dla przykładu u mnie cztery tysiące sześćdziesiąt dziewięć aktualnie jest sympatyków. Większa część jest aktywnych, tak więc możemy wymieniać poglądy. Również na przykład tutaj ktoś następny chce dołączyć do znajomych. Muszę zerknąć najpierw, kto to jest, co prezentuje, jakie wiadomości i ewentualnie wówczas mogę go przyjąć do grona znajomych. Również osobista korespondencja tutaj jest, także możemy sobie wspólnie wymieniać jakieś poglądy. Oprócz Facebooka, Google plus, tam również można zamieszczać fotografie. Posiadam tam również stronkę Gołąb Pocztowy i tam się zamieszcza różne, różne ciekawostki z hodowli gołębi pocztowych. Oprócz tego wszystkiego strona forum P Z H G P, tam możemy porozmawiać również na tematyki, tematykę, między innymi tutaj podsunąłem jakiś projekt, kompendium wiedzy dla młodych hodowców. Oczywiście tam ścierają się różne poglądy. Najczęściej osoby odpisują w anonimie, no boją się u-, ujawnić swojego nazwiska, ponieważ nie mają za wiele nic do powiedzenia. I przekazuję swoją wiedzę, jaką posiadłem, natomiast żaden z anonimowych respondentów nie wyłuszczył błędów merytorycznych przytaczanej przeze mnie wiedzy. Zatem nie chodzi w tej krytyce o podważenie przekazywanej wiedzy dla ogółu, ale o własne frustracje wyrażane w krytyce mojej osoby. No to wszystko. Jeśli ktoś pisze z anonima, nie ma imienia i nazwiska, to ma złe zamiary. Jeśli ktoś jest szlachetny i uczciwy, ma imię i nazwisko, pełną piersią idzie w bój, jak to się mówi. Tchórz i mały człowiek zawsze będzie kąsał gdzieś tam z załuku, za węgła. Także my tym się nie przejmujemy, lansujemy wiedzę i w ten sposób po prostu promujemy wiedzę na temat hodowli gołębi pocztowej. Jeśli chodzi o Facebook, tutaj możemy być moderatorem. Ja również tutaj mam i, i klub zarówno lotów długodystansowych, Jestem moderatorem, tak więc tam teksty są cały czas kultura-, kulturalne i na temat. Zapraszam do mojego opowiadania Triki w hodowli gołębi pocztowych. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska. Witam, osiemnastego listopada dwa tysiące szesnastego. Kilka trików z hodowli gołębi pocztowych. Tutaj prezentuję klatki wystawowe, które mają różnorakie zastosowanie. Jest to jedna z tajemnic naszego sportu. Szczególnie dotyczy typowania gołębi na lot. Jak wybrać z grupy gołębi te, które w niedzielę zwyciężą. Temu też służą te klatki wystawowe. Przed lotem wkładamy tutaj samczyki, lotujemy z metody wdowieństwa i uważnie obserwujemy, jak one się zachowują. Czy ten zwycięski gołąb będzie leżał, czy będzie stał, czy będzie obdziobywał coś tam. Co on będzie robił? Otóż to jest ta wielka tajemnica. Uważny, utalentowany hodowca z pewnością to wyłuska i będzie to stosować. Temu też bacznie przyglądajmy się gołębiom, które są typowane na lot. Właśnie, jak on się będzie zachowywał? Otóż ten najlepszy gołębie, gołąb będzie przygotowany do startu. On nie będzie leżał, nie będzie leniuchował, nie będzie wypoczywał, nie będzie myślał o niebieskich migdał-, migdałach, tylko będzie czaił się na start. Czyli tak jak konie wyścigowe w boksach, gotowy do startu, czyli stoi tak. Stoi, pierś wysuniętą ma do przodu, uważnie obserwuje i czeka tylko na chwilę, kiedy widełki będą podniesione do góry. Ten gołąb będzie walczył o pierwsze miejsce. Gołąb w dobrej dyspozycji, gołąb inteligentny, bardzo dobrze przygotowany, będzie walczył o zwycięstwo. Ten system wymyśliłem już bardzo dawno temu. Nie było internetu, ciężko było to wdrożyć. Miejscowi działacze P Z H G P, tak zwany stary beton, nie pozwolił na ekspansję tego systemu. Dzisiaj jest taka możliwość, dzisiaj jest wolność, dzisiaj jest demokracja. Można w ramach kultury społecznej o wszystkim mówić, opowiadać, nie pytając nikogo o zgodę. Czyli promujemy piękno, szlachetną, uczciwą walkę. To jest to prawdziwe zamiłowanie do gołębi pocztowych, jest to koleżeństwo i gratulacja dla mistrzów. Wracając do tych czempionów, akurat tutaj stalowi z linii wyżymaczy prezentują się doskonale. Oczywiście ta pora roku nie jest adekwatna do lotów, to jest okres uśpienia. Dla przykładu podałem im w tamtym tygodniu lek na odrobaczenie. To jest rutynowy zabieg, który ma spowodować, że okres zimowy będą spędzać w zdrowiu. Wcześniej były zaszczepione mykosalmowirem. Zaraz pobieżnie obejrzymy je. Ja jeszcze tylko opowiem przy okazji o drugim ważnym triku stosowanym przy lotach gołębi pocztowych.
Te klatki są usytuowane w pomieszczeniu, gdzie jest chłód. Czyli w lecie te mury, które tutaj są, nie pozwalają, że ta temperatura otoczenia tu przenika. Czyli w dniach, kiedy są szczególne upały, temperatury powyżej trzydziestu stopni, ci szampioni przed lotem przebywają tutaj w klatkach tych wystawowych. Tutaj jest bezpiecznie, jest jedno okno, czyli te światło jest w takim półcieniu. One tutaj wypoczywają, a co najważniejsze, nie są w wysokiej temperaturze, tylko w temperaturze stabilnej kilkunastu stopni. To im pomaga zachować tą energię na lot. Przy okazji podpowiem, że nie trenujemy gołębi w upały, ani nie wypuszczamy gołębi do lotów w upały powyżej trzydziestu stopni. To jest katastrofa. Dbamy o żywe stworzenia. Przyjrzyjmy się im z bliska i za chwilę pokażę drugi trik, zabieg, jak dezynfekujemy gołębie. Popatrzmy. Tak, w jaki sposób chwytamy gołębie? Najprostszy sposób za skrzydełka. Nie robi to gołąbkom żadnej krzywdy, a błyskawicznie możemy chwycić większą grupę gołębi, trzy, a nawet cztery gołąbki. Jest to szybkie, bezbolesne schwytanie gołąbków i przenoszenie do klatek wystawowych. Oczywiście okres jesienno-zimowy służy również do podglądu najlepszych gołębi, wstępnego parowania, oglądania ich cech wizualnych, jak będą pasować do siebie. Temu też służą właśnie te klatki wystawowe. Tutaj możemy sobie delikatnie gołąbka zobaczyć, jego prezentację, jak on wygląda, czy te gołąbki są ku sobie. To jest praca typowo hodowlana w okresie jesienno-zimowym. Temu też takie klatki wystawowe powinny być na wyposażeniu każdego hodowcy. Należy znaleźć kącik, by temu yy, analizie budowy podjąć również pewne kroki, środki, żeby po prostu doskonalić cały czas swoją znajomość tematyki hodowlanej. Tutaj dla przykładu yy, prezentuję gołąbka, który na tysiąc sto kilometrów zdobył pierwszą nagrodę, leciał około sto kilometrów na godzinę i samiczkę z linii Super Crack Cruzon. To będzie para na przyszły rok. Typowe zabiegi pielęgnacyjne to czystość gołębi, czy nie posiadają piórojadów. Oczywiście stosuję środki na skórę typu Vetamectin czy Biomectin. One również likwidują pasożyty zewnętrzne. Niemniej jednak chcę tu pokazać hodowcom, w jaki inny sposób również można aerozolem zlikwidować pasożyty. Uchwyt gołąbka. Wsuwamy dwa paluszki tutaj Następnie główka jest schowana w dłoni. Następnie rozszapierzamy gołębia. On sam, jak widać, rozkłada lotki i wykonujemy trzy strzały. Jeden strzał, drugi, trzeci i czwarty strzał. I gołąb jest już zdezynfekowany. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska. Witam siedemnastego listopada dwa tysiące szesnastego. Trzeci odcinek porad dla młodych i początkujących hodowców. Do nagrania cyklu porad zainspirowali mnie dwaj młodzi hodowcy z Austrii i z Niemiec, którzy tam zamieszkali, budują w tej chwili gołębniki i na wiosnę zasiedlą je gołąbkami ode mnie. Wobec powyższego należy przekazać im trochę wiedzy, by mogli skutecznie lotować. W pierwszej części opowiedziałem o funkcjonalnym gołębniku, obchodzeniu się z gołębiami młodymi. W drugim odcinku kontynuowałem gołębie młode oraz lotowanie nimi. Dzisiaj natomiast będę opowiadać o gołębiach rocznych i starszych oraz systemie lotowania. Łączymy w pary około pierwszej dekady lutego, po to, by na pierwszych lotach konkursowych gołąbki już wyprowadziły pierwszy lęg i były na jajkach drugiego lęgu. Cykl rozrodu wygląda następująco. Po połączeniu w pary po około sześciu, ośmiu do dziesięciu dni gołąbki znoszą jajka. Po szesnastu, osiemnastu dniach klują się gołębie młode. Gdy w gnieździe mają około dwadzieścia jeden dni, gołębie nanoszą już drugi lęg jajek. Rozróżniamy następujące systemy lotowania gołębiami pocztowymi. Metodą gniazdową, czyli naturalną. Nie ingerujemy w naturalne czynności gołębi, po prostu wkładamy na lot. I tutaj rozróżniamy kilka sytuacji w gnieździe, które powodują, iż gołąb ma zwiększoną formę lotową. I tak dla przykładu dwunasty, czternasty dzień wysiadywania jajek jest dobrą pozycją dla samiczki. Również samczyk dobrze powraca z tej pozycji.
W czasie klucia gołębi młodych, kiedy w wolu gołębia wytwarza się tak zwana papka, następuje zanik formy lotowej i nie należy gołębi wkładać na lot. Ta forma zaczyna wzrastać od pięcio-sześciodniowego gołębia młodego, można więc wkładać na siedmiodniowym młodym. Ta pozycja jest również dobra. Niekorzystną natomiast pozycją jest wysiadywanie dużego młódka i pędzenie samiczki na następne jajka. Samczyk jest zbyt, zbyt zapalczywy wówczas, goni tylko samiczkę na gniazdo, jest tym zaabsorbowany. Ta pozycja jest niekorzystna, również samiczki tuż przed zniesieniem jajek nie wkładamy na lot. Dobrą natomiast pozycją jest wysiadywanie w gnieździe dużego młódka i kilkudniowe jajka dla samczyka. Z tych kilku pozycji można robić różne niuanse, między innymi w czasie wysiadywania jajek można podłożyć sztuczne jajka, na przykład trzecie, czwarte, by samczyk czy samiczka nie mogła swoim ciałem objąć ich. Wytwarza się to zwiększony pęd do gniazda. Również podczas wysiadywania gołębia młodego, dużego można schować samiczkę i wówczas samczyk sam opiekuje się samicą. Na noc samczyka zabieramy z gniazda, wpuszczamy w ten czas samiczkę. Jednakowoż trzeba stwierdzić, że metoda gniazdowa, kiedyś powszechnie stosowana, jest trudną metodą. Wymaga dużo wiedzy hodowlanej, jak i również bardzo obciąża gołębie podczas wychowu młodych. Cały swój wysiłek poświęcają na wychowanie gołębi młodych. Temu też hodowcy, baczni obserwatorzy, stwierdzili, że lepiej jest rozdzielić gołębie po wychowaniu pierwszego lęgu i by tylko przed lotem i po locie pokazywać partnerów. Ta metoda nazywa się metodą wdowieństwa. I tu rozróżniamy różne niuanse tej metody. Metoda wdowieństwa czystego, czyli lotujemy tylko samczykami, samiczki cały tydzień przebywają w osobnym pomieszczeniu i tylko przed lotem i po locie są dopuszczane do samczyków. Jest to niejako nagroda dla samców po wykonaniu wysiłku fizycznego.
Inną metodą jest metoda wdowieństwa totalnego. To znaczy lotujemy i samczykami, i samiczkami. Metoda ta jest ekonomiczna, ponieważ w lotach są zaabsorbowane zarówno samce, jak i samiczki. Możemy w ten czas lotować całym potencjałem lotowym. Tę metodę polecam. I tutaj samiczki szczególnie lubią wybijać się. Metoda ta wymaga jednak pewnego znawstwa podstaw. A więc rano robimy oblot samczykom o godzinie na przykład ósmej rano i osiemnastej wieczorem. Natomiast samiczki możemy wypuszczać tylko raz dziennie, tuż pod zmrok. Wówczas, gdy na niebie już nie ma innych wałęsających się ptaków, które by odciągały te samiczki. Oczywiście, by zastosować metodę wdowieństwa totalnego, należy mieć odpowiednią konstrukcję gołębnika. O tej konstrukcji opowiem przy okazji, dzisiaj tylko pobieżnie. Główny gołębnik lotowy, w którym są cele lęgowe. Tam nastąpiło wychowanie pierwszego lęgu. Następnie obok gołębnik dla samic wdów, które są do tego gołębniczka przeganiane w tak zwanej metodzie obiegowej, by nie miały kontaktu wzrokowego z samcami. Rozumie się przez to, po dokonanym oblocie samczyki są przeganiane do tego boksu, w międzyczasie wypuszczane są samiczki. I tak można na okrągło. Jedne są przymykane, drugie wypuszczane. Lądują przez ten sam wlot. Do wypuszczania z gołębnika dla samiczek służy osobne okno. Ważną cechą tego gołębnika jest, by nie miały kontaktu wzrokowego. Oprócz tych dwóch pomieszczeń należy posiadać gołębnik osobny dla gołębi młodych, jak i również gołębnik dla gołębi weteranów, doświadczonych lotników, gołębi rozpłodowych. Również izolatka, tak zwana kwarantanna dla go gołębi niedomagających.
Rozpocznij od reklamy. Krótki film i zyskaj trzydzieści
Te konstrukcje do metody obiegowej można również odszukać w internecie. Ja na którymś z klipów również opowiadam, pokazuję, jak ja to skonstruowałem. Do tego tematu będziemy powracać w czasie lotów, gdzie będę naocznie demonstrował, jak ta metoda wygląda.
Zaletą tej metody jest to, iż zaangażowane są w lotach zarówno samczyki, jak i samiczki, nie są obciążone wychowem młodych ani wysiadywaniem jaj. Dbamy jedynie tylko o poranne i wieczorne obloty i o to, by ze sobą się nie spotykały. Tutaj o wiele łatwiej jest dozować karmę, ponieważ gołąb nie ponosi wysiłku podczas wychowu młodych, więc te zapotrzebowanie na karmę jest w miarę takie same. Zmieniamy tylko skład karmy. I tak na początku tygodnia podajemy karmę dietetyczną. W środku tygodnia możemy mieszać karmę dietetyczną dla wdowców, środek tygodnia dla wdowców i tuż przed lotem ponownie karmę dietetyczną. Chodzi o to, by nie obciążać zbytnio organizmu nadmiarem karmy białkowej. Jak lotujemy? Otóż gołębie roczne angażujemy tylko w lotach krótkich. Można raz w roku odbyć z nimi lot pięćset kilometrów przy korzystnych warunkach atmosferycznych, to znaczy gdy wiatr jest w ogon. W innych wypadkach gołębi rocznych nie lotujemy. Nie wybieramy się z nimi na loty siedemset kilometrów, ponieważ są to młode organizmy, które potrzebują dojrzenia. Dopiero jak dwu- i trzyletnie możemy je angażować w dłuższych lotach. W ten czas to odpłacą nam się tym, iż nie były przeforsowane za młodu. Gołębie starsze, dwu-, trzy- i czteroletnie możemy angażować w lotach dłuższych. Jak przygotowujemy do lotów? Otóż na początku sezonu należy zrobić kilka lotów treningowych z kierunku lotów konkursowych. I również rozpoczynamy pięć, dziesięć, piętnaście, trzydzieści kilometrów, poprzestajemy na pięćdziesięciu kilometrach. W początkowej fazie jest to tuż przed rozłączeniem, czyli jeszcze z metody gniazdowej, by już je zestymulować, a to jest podyktowane tym, czy gołębie w zimie były w wolierze, czy też miały swobodny oblot. Gołębie, które pół roku przebywały w wolierze, wymagają wcześniejszego zaangażowania do lotów treningowych. Już tak się utarło, że hodowcy końcem marca wożą gołębie na loty treningowe, a w kwietniu intensywnie, by pierwszy lot konkursowy lecieć już na powera, czyli pełną metodą wdowieństwa. Tutaj każdy punkt do punktacji jest istotny. Temu też loty, loty, jeszcze raz loty.
Gołębie starsze angażujemy już w lotach pięćset i siedemset kilometrów. Jeśli chodzi o cykl, program lotu w Polsce nie jest zbyt doskonały, ponieważ końcówka sezonu przeplatają się loty pięćset siedemset kilometrów. Nie ma jak trenować gołębi rocznych. Na rocznych należy poprzestać na lotach trzystu kilometrów. Ze swojej strony dodam, że w Czechach, gdzie lotuję, mamy dwanaście lotów gołębi rocznych, czyli lotów krótkich. Gołębie roczne są co tydzień angażowane, nie ma więc problemu z rzucaniem lotek. A co zrobić, żeby gołąb nie zrzucał lotek w trakcie sezonu lotowego? Otóż, jeśli gołąb nie idzie na lot, należy zestymulować tak, jakby był na locie. Ja mam skonstruowane w przyległym pomieszczeniu specjalny adapter. Są to cele wystawowe, do których umieszczam gołębie. Czyli następuje symulacja wywózki na lot konkursowy. Gołębie dorosłe jadą na punkt wkładań, natomiast gołębie roczne są wkładane do boksów. Przebywają tam popołudnie i całą noc. Natomiast rano są wywożone na krótki dystans, tak jakby uczestniczyły w locie konkursowym. Powoduje to, że gołębie są cały czas mentalnie przywiązane do lotu. Przebywanie na wolnym gołębniku przez dwa tygodnie spowodowałoby zrzucenie lotek, również rozleniwienie się. Przypominam, w młodej, budującej się hodowli nie angażujemy gołębi rocznych na lotach pięćset i dalszych kilometrów, ponieważ to wyniszcza organizm. Musimy zbudować drużynę i dopiero gdy będziemy posiadać w hodowli dwu-, trzy i czteroletnie gołębie, możemy lecieć pełną parą. Nie ulegajmy emocjom. Są hodowcy doświadczeni, całe życie poświęcają temu czas i wiedzą, w jaki sposób postępować. Być w gorącej wodzie kąpanym to znaczy ponieść porażkę. Jak przygotowujemy gołębie do lotów długich? I tutaj również w polskich warunkach loty siedemset kilometrów nie są lotami długimi, są to raczej loty średnie. Tam gołębie lecą co tydzień pięćset siedemset. Oczywiście jeśli zauważymy, że gołąb się spóźnił z lotu, jest zmęczony, nie należy go powtarzać na lot. Natomiast jeśli gołąb dobrze plansuje się na miejscach konkursowych, atakujemy go w myśl zasady kuć żelazo póki gorące.
W lotach długich około tysiąca kilometrów są takie okazjonalne loty robione poprzez kluby lotów długodystansowych. Gołąb powinien mieć minimum dwa tygodnie do trzech przerwy. Z pewnością nie można atakować co tydzień, ponieważ nie zdążył odbudować rezerw potrzebnych do pokonania takiego dystansu. Tutaj karmimy podobnie jak na lotach krótkich, tylko że ten cykl rozciągamy na przestrzeni dwóch tygodni. Też dbamy o to, żeby gołąb się nie zapasł, by <clears throat> chętnie dokonywał oblotów dookoła gołębników. Po locie również podajemy czystą wodę w pierwszym rzucie, w drugim miód lub glukozę. Witaminy podajemy w środku tygodnia. Nie leczymy zapobiegawczo w tygodniu, ponieważ leczenie czy to przeciwko trichomonadozie, czy kokcydiozie wymaga minimum tygodniowego okresu leczenia. Więc tutaj jedynie uodpornimy gołębia na antybiotyk, a mu nie pomożemy. To tyle w skrócie, jeśli chodzi o przygotowanie gołębi rocznych i starszych do, gołęb-, do lotów. Ten temat jeszcze rozwinę w następnej, czwartej, wieńczącej poradzie, jak lotować gołębiami pocztowymi. Uwagi dla gołębi, dla hodowców młodych i początkujących. A jak mogą być piękne loty długodystansowe, pokażę na przykładzie. Mój gołąbek o numerze sto osiemdziesiąt siedem czternaście zero dziewięćdziesiąt dwa zero piąty rok uczestniczył w locie z Orleanu. To jest lot tysiąc sto kilometrów. Gołąb ten potrzebował dwunastu godzin, by dotrzeć do domu. Zdobył pierwszą nagrodę. Leciał z prędkością około stu kilometrów na godzinę. Dystans około tysiąca stu kilometrów. To jest ukoronowanie pracy hodowcy, by gołąb powrócił z jak najdalszego dystansu. Budowa również bez zarzutu, długi mostek, kapitalne wiązanie, widełki blisko siebie i blisko mostka. To jest podstawa wyczynowca. Również lotki z tak zwanym dekalaż. To powoduje, że gołąb szybko leci. Powracać z dystansu ponad tysiąc kilometrów To jest esencja hodowli gołębi pocztowych. Żadne loty krótkodystansowe nie dadzą takiej satysfakcji, jak powrót gołębia z dystansu ponad tysiąc sto kilometrów jako pierwszy. Dodam, że w pierwszy dzień z Orleanu było tylko trzy gołębie. Ten niebieski wyrzymacz był zwycięzcą. Życząc powodzenia w wyhodowaniu takich asów, zapraszam do następnych klipów. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska.